Christina Grimmie, amerykańska wokalistka i uczestniczka programu muzycznego The Voice, została postrzelona po swoim koncercie. Pogotowie natychmiast przewiozło ją do szpitala, gdzie zmarła po kilku godzinach. W piątkowy wieczór dwudziestodwuletnia gwiazda spotkała się ze swoimi fanami po koncercie w Plaza Live Theater w Orlando. Rozdawała autografy, gdy podszedł do niej nieznany mężczyzna i strzelił. Brat Christiny złapał napastnika, ten jednak popełnił samobójstwo. Nie są znane przyczyny ataku, nie wiadomo też, czy zabójca znał ofiarę. Grimmie została zabrana do Orlando Regional Medical Center. Niestety, jej rany okazały się zbyt rozległe. Informacja o śmierci młodej piosenkarki pojawiła się w mediach w sobotę rano. Christina Grimmie największą popularność zdobyła dzięki zajęciu trzeciego miejsca w show The Voice w dwa tysiące czternastym roku. Wcześniej publikowała swoje nagrania w serwisie YouTube.